To stoi w oczywistej sprzeczności z interesem Węgrów, dlatego musimy się temu sprzeciwić.
Szlovákiában meg 650 ezret, a lengyeleknél meg 900 ezret.
Bruksela twierdzi, że ceny energii powinny kształtować się swobodnie na rynku i że rządy nie powinny w to ingerować, a korporacje powinny móc generować swój zysk bez ograniczeń.
Üzleti egységek profitjától függetlenesen. Itt, ha a piac által kialakított árat kellene fizetni a magyar családoknak, akkor a magyar családok sokat fizetnének, és pedig a piac logikája szerint hadd termeljék meg maguknak a profitot.
Dzisiaj mieszkańcy Węgier mogą nie dostrzegać tej różnicy, bo dla nich oczywiste jest, że płacą jedne z najniższych rachunków za gaz i prąd w Europie.
Mi ezzel nem értünk egyet. Különböző okokból azt gondoljuk, hogy a magyar családok milliói sem vívnák ki, ha akkora számlát kellene fizetni minden hónapban a gázért meg a villanyért, ami egyébként Európában szokás.
Ale jeśli porównamy liczby, przeciętna węgierska rodzina płaci rocznie około 2,5 tysiąca złotych za energię, podczas gdy w Rumunii to 6 tysięcy złotych, na Słowacji 7 tysięcy złotych, a w Polsce aż 10 tysięcy złotych.
Ezt a magyar emberek kevésbé érzékelik, mert ők ezt nem fizetik ki, tehát ők természetesnek veszik, hogy ők fizetik Európa legalacsonyabb gáz- és villanyszámláját. De ha csinálunk egy összevetést, én próbálkozom ezzel, gázért és áramért, Romániában nem 250 000 forintot fizetnek, hanem 600 000.
Bruksela jasno mówi, że właśnie tego chce. Zniesienia węgierskich regulacji cen energii. To stoi w oczywistej sprzeczności z interesem Węgrów, dlatego musimy się temu sprzeciwić.
Szlovákiában meg 650 ezret, a lengyeleknél meg 900 ezret. Ha ezt elfogadnánk, ezt a brüsszeli álláspontot, amit néhány brüsszeli megbízott is képvisel Magyarországon, akkor minden család 500 000 forinttal többet fizetne egy évben.
Ale jeśli przyjęlibyśmy ten brukselski punkt widzenia, każda węgierska rodzina byłaby stratna o setki tysięcy forintów rocznie. Skąd mieliby znaleźć te pieniądze? Dlatego nie możemy się poddać.
Honnan veszik?